Tamtej nocy Tomek był jedynym parowozem, który nie spał. Alf i Jacek skończyli już pracę. Jeżeli przestawię wszystkie wagoniki na bocznicę, to rano tory będą puste i wszyscy znowu mnie polubią. Tomek bardzo chciał odzyskać swoje stanowisko, przestawiając wagoniki. Pracował naprawdę ciężko. Był z siebie dumny. Nagle ujrzał ostatni wagonik, który stoczył się w kierunku starego szybu kopalni. Zaraz się nim zajmę, uśmiechnął się. Wtedy zaczęły się kłopoty. Za mocny wagonik potoczył się do środka kopalni. A niech to! Zakrzyknął Tomek. Gdzie on się podział? Tomek zajrzał do wnętrza tunelu. Było w nim bardzo ciemno. Muszę dokończyć pracę, zaraz go znajdę. Tomek wtoczył się do kopalni.